Witajcie! Dzisiaj przygotowaliśmy ostatni film w tym roku szkolnym. Będzie to krótki zapis z naszej cyklicznej imprezy zatytułowanej Święto Teatru na Prowincji. Była już to dwudziesta pierwsza edycja tego wydarzenia. Odbywała się ona w dniach szóstego do dziewiątego maja. Jak zwykle gościliśmy grupy teatralne z całego kraju, które zaprezentowały się w przeglądzie teatralnym Maska. Wyniki konkursów w poszczególnych kategoriach wiekowych podajemy szczegółowo na naszej stronie Facebook. Podkreślmy, że laureatem konkursu recytatorskiego został nasz szkolny kolega Piotr Kowal. Brawo, Piotrek! Dodajmy, że opiekunem Piotra była pani Magdalena Szambelan. Ostatni dzień Święta Teatru na Prowincji jak zwykle poświęcony był podsumowaniom, wręczeniom nagród, wystąpieniom gości i tym podobne. Mieliśmy też okazję wziąć udział w koncercie, a w zasadzie słuchowisku słowno-muzycznym w wykonaniu poety Józefa Bilskiego i pieśniarza Marcina Gąbki. Ich wystąpienie było poświęcone Bieszczadom, które były też tematem przewodnim konkursu recytatorskiego. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia we wrześniu. Udanych wakacji!